Byle tylko ten strój, to trzeba przyznać, że jest nam w nim nie do twarzy.
Ale to mniejsza. Skromnie. A ważniejsza rzecz niepokoi i powstrzymuje, że się tak wyrażę, zapęd rozumu mojego. Jak winowajców skażemy przykładnie, to zostaniemy bez mężów.
Prawda? Nad tym się jeszcze nie zastanawiałam.
Mąż jest to zło konieczne.
Ach, konieczne.
Jakże tu postąpić?
Nie ma co myśleć. Skarać musimy, ale taką karę wymyślić nam trzeba, co nam nie uwłoczy, a nawet z korzyścią będzie.
Dobrze mówisz. Roztrząśniemy to w przyzwoitym czasie. O dowcipie mądrości, któryś nam przewodniczył w łatwiejszych sprawach. Nie opuszczaj teraz głowy nasze i dopomóż chwiejącym krokom.
A! Palnął mnie! Palnął mnie! Palnął mnie! Ale jest Doręba, jest w naszym ręku. Już go wiedzie dzielna Agata.
Mógłbym prędzej sobie słyszeć dowody odniesionego zwycięstwa.
Kiedy ja z dobrany pocztem, przeszedłszy ten prom w tropy go ścigam. Dzielna Agata przecięła mu drogę sandomierską. Ujrzeliśmy go nareszcie i on, widząc się odkrytym, stanął, grożąc dzielnym otworem. Ten z mężczyzn, który przystąpił, doznał niebawem zamaszystości jego ręki. Ale gdy przed płcią piękną cofać się musiał, tkałem na drodze plącem nogi. Nadepnął na cały kobiet Agaty przykrywa go sobą. On ogromną jeszcze kupą, ale jako szlachcica. Wstrząsł się jednak. 10 czapek spadło, wstrząsł się i był wolny. W tym niespodziewanym uwolnieniu przystąpiłem za blisko, zaczepiając o jego pięść moim nosem. Ale już go wiedzie przed twój sąd, że mądra rząd czyni studio rozsądku.
Miło nam jest przyjmować dowody poświęcenia się waszego. Nagrody zasług odkładamy na czas późniejszy.
Bliżej, bliżej, panie szlachcic. Do pana młoda czeka.
Ciszej! Uwięziłam, oskarżyłam, teraz sądzić będę.
Nie, Agato. Kończ dzieła chwalebnie zaczętego. Teraz nie będziemy sądzić, tylko badać winowajcę. Ty, Marzeń, jesteś gdzie indziej potrzebna. Przejdź miasto wzdłuż, wszerz i w koło i wróć wszystko z należytego porządku.
Nie lepiej, abym była tam obecną, byłabym przed sądzeniem wiedziała, o co rzecz idzie.
A po co to wiedzieć? Ja już powiem winny czy niewinny.
Ale zastanów się.
Oświadczyłam moją wolę.
Ale jednak...
Rozkazuję.
Idę więc idę. Patrzcie, jaka urosła. Rozkazuję cicho!
Nie zapomnij znowu serca mojego.
Bądź spokojny.
Straż odstąpi!
Bliżej!
Pani, ciebie dość blisko nigdy być nie można.
Napisz to, siostro. Jak się zowiesz?
Jan Kanty Doręba, herbu Tępa Strzała, towarzysz pancernej chorągwi.
Co tu robisz?
Szukam szczęścia.
Nikomu tu nie wolno być szczęśliwym, ani się smutnić bez naszego rozkazu.
Gdzie twoja obecność, pani, tam zgoni szczęścia jest niepodobieństwem.
Pisz, pisz, pisz to, siostro. Jakież zatrudnienie waszeci?
Pić, pić i kochać.
Kochać.
Kochać?
Pić. Pić se waszeci. Mniejsza z tym, pić, a pij se właśnie na zdrowie. Ale kochać? Kogo kochać?
Tak, to jest wielkie pytanie. Kogo kochać i jak kochać?
Pani, ufny twojej głębokiej mądrości, która objęła szerokie pole umiejętności, przezorności, której blask całe miasto oświeca jak słońce, dobroci, która słodsza.
Pisz, pisz, pisz to, siostro. Troszkę wolniej, mości towarzyszu.
Dobroci, która słodsza nad miód, głaszcze i rozgrzewa dusze otaczające ciebie. Ufny mówię w te wszystkie wielkie przymioty. Otworzę ci serce moje, ale jednej łaski śmiem się cudy domagać. Racz mi jej nie odmówić.
Niechże ją słyszę, nieszczęsny młodzieńcze.
Abym przed tobą tylko samą złożył wyznania moje.
Przede mną? Samo?
To być nie może!
Być by mogło, ale że się tak wyrażę, nie widzę nieodzownej potrzeby.
O tym się przekonasz, jeżeli zadość uczynisz żądaniu mojemu.
Cóż to być może?
Trafiają się podobne przypadki, wyczytałam to w aktach. Nie odmawia się winowajcy potajemnego posłuchania.
Czyń, siostro, jak ci się zdaje. Tylko to jest jej mość.
Przystępuję do żądania waszeci. Otrzymujesz łaskę, której się śmiesz domagać.
Dzięki, dzięki ci, pani.
Siostro pisarzu, zostaw nas samych.
U nóg twoich, pani, miejsce moje.
Stoj, mość.
Nie, skarż mi raczej za przewinę, której ty sama winną jesteś.
Ja winna?
Tak, nie czas już taić, co serce lat kilka starannie ukrywało. Wdzięki twoje, przyczyną nieroztropności mojej. One mnie pokoju pozbawiły, natchnęły namiętnością, a razem tęsknotą nieodżywioną za miejscem ożywionym twoim anielskim wejrzeniem.
Cóż słyszę, śmiesz tu mówić? Wstań, waszą.
Jednego tylko litośnego błagam wejrzenia. Powiedz pani, że mi przebaczasz, a potem oddaj pod sąd, niech umrę.
Po cóż tu przybyłeś?
Widzieć cię, pani.
Gdzież rozsądek?
Tam, gdzie miłości nie masz.
Jaką masz nadzieję?
Powiedz ty, pani.
Jakiż zamiar?
Żyć przy tobie.
Czemu nie szedłeś prostą drogą? Mogłeś przyjąć wiejskie, gdy ci ojciec tak miły.
Wojskowym będąc nie mogłem tu osiąść.
Dlaczego to buntowałeś mężów naszych?
Aby zostać uwięziony.
Dla mnie wyrzekłeś się wolności?
Reszty wolności powiedz. Jej większą część dawno już wzięła.
Wzięła?
Ach, pani, wspomnij ów wieczór przed kilkoma laty. Tydzień jak zostałaś żoną starego Tobiasza.
On nie koń!
Wtedy to roztopiłaś serce moje. Chciałem cię zapomnieć, ale daremnie. Zawsze stała przed myślą nad tę żoną. Widziałem cię w misce, gdy jadłem, gdy piłem na dnie szklanki. Wszędzie, wszędzie cię widziałem.
A skończ, skończ dla Boga!
Chciałem umrzeć. Tak, chciałem umrzeć. Rzucałem się na oślep w szeregi nieprzyjaciół, ale i tam w każdym Tatarze swój obraz widziałem.
Dobry Janie!
Możesz mnie uszczęśliwić, królowo osoby mojej.
W jaki sposób?
Wstrzymaj sąd do jutra.
Co? Do jutra odroczysz? Pod jakim pozorem?
Rządzisz w osieku i pozoru ci trzeba?
Agata, Barbara, całe miasto chcieli są sądu i kary twojej.
Do jutra, do jutra tylko.
A jutro co?
No, jutro, jutro daleko. Będziemy mieli czas naradzić się dokładnie.
Ale sposób, sposób!
Zleć badanie Barbarze. Ja i tak odpowiadać będę, że z protokołu nic dojść nie potraficie.
Tak, ona nic beze mnie nie poradzi.
Będziecie musiały badanie powtórzyć. Nadejdzie wieczór i nasza wygrana.
A dobry Janie!
Kamień czokowy.
Pora, straż Barbarów, zdjąć kajdany! Muszę papiery przeglądnąć i aktów się zaradzić. Ty, siostro, potrafisz wybadać winowajców. Spodziewam się, że twoja przenikliwość połączona ze sprawiedliwością ułatwi